Stany Zjednoczone, czyli hegemon i największa gospodarka całego świata. Zadając sobie pytanie, w jaki E T F zainwestować, od razu na myśl przychodzą Stany Zjednoczone. Ale czy to dobry wybór? Nad tym chciałbym zastanowić się w dzisiejszym odcinku. Czy lepiej zainwestować w Stany Zjednoczone, a może w całą gospodarkę światową? Spoglądając na historyczną stopę zwrotu na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat, odpowiedź może nasuwać się od razu. Skoro gospodarka amerykańska wykręciła lepszy wynik niż cała gospodarka światowa, to zawsze warto mieć więcej aniżeli mniej. Ale odpowiedź niestety nie jest taka prosta, bo jest kilka istotnych niuansów, o których należy wspomnieć. Zacznijmy więc od tego, jakie indeksy w dzisiejszym odcinku będziemy rozpatrywać. Pierwszym z nich jest indeks na spółki notowane w Stanach Zjednoczonych, czyli indeks S and P pięćset, a więc pięćset, a w zasadzie około pięćset największych spółek w Stanach Zjednoczonych. Drugi indeks to indeks tak naprawdę na cały świat, czyli M S C I A C W I. Od razu rozwijmy sobie ten skrót, co znaczy M S C I A C W I. M S C I, czyli firma prowadząca ten indeks, i A C W I, czyli All Country World Index. I trzecim indeksem, który dzisiaj będziemy rozważali, to indeks na rynki rozwinięte, czyli na przykład M S C I World. Różnice między tymi indeksami nie są takie oczywiste. O ile indeks na rynek amerykański jest dosyć jasny, o tyle różnica między M S C I A C W I bądź M S C I World jest dosyć istotna. M S C I A C W I to indeks, który reprezentuje spółki o dużej i średniej kapitalizacji, przy czym tutaj jest ta istotna różnica. Te spółki pochodzą z dwudziestu trzech krajów rynków rozwiniętych i dwudziestu czterech krajów rynków wschodzących, czyli Developed Markets i Emerging Markets. Natomiast jeżeli chodzi o indeks M S C I World, jest to indeks, który reprezentuje spółki o dużej i średniej kapitalizacji, ale tylko z dwudziestu trzech krajów rynków rozwiniętych. I to jest właśnie ta subtelna różnica. M S C I World posiada tylko rynki rozwinięte, natomiast M S C I A C W I posiada również rynki wschodzące. Czy jednak te dwa indeksy M S C I różnią się znacząco od tego indeksu, który śledzi rynek amerykański? Nie do końca, ponieważ oba te indeksy również składają się ze spółek amerykańskich i to w znacznej części. Rynek amerykański w indeksie M S C I World stanowi prawie siedemdziesiąt dwa procent, natomiast jeżeli chodzi o M S C I A C W I, to udział rynku amerykańskiego to troszeczkę mniej, bo sześćdziesiąt cztery i pół procent. A więc tak naprawdę, mimo że rozważamy trzy indeksy, to tak naprawdę rozważamy jedno pytanie. Ameryka versus cały świat. Oczywiście ten cały świat dzieli się na rynki rozwinięte i wschodzące, natomiast w indeksie M S C I A C W I rynki wschodzące to tak naprawdę mały ułamek całego tego indeksu.
bo stanowią one zaledwie nieco ponad dziesięć procent. A jeżeli porównamy sobie te dwa indeksy, czyli M S C I World i M S C I A C W I, to na przestrzeni ostatnich piętnastu lat różnica jest, szczerze mówiąc, niewielka. Tym bardziej jest ona pomijalna w momencie, kiedy zestawimy te dwa indeksy z indeksem S and P pięćset. Najlepiej omówić to na liczbach, bo w momencie, kiedy zainwestowalibyśmy w dziewięćdziesiątym drugim roku po dziesięć tysięcy dolarów w każdy z tych trzech indeksów, średnioroczna stopa zwrotu dla indeksu S and P pięćset wynosiłaby prawie jedenaście procent, a zainwestowane dziesięć tysięcy dolarów warte byłoby ponad dwieście osiemdziesiąt osiem tysięcy. Natomiast w przypadku indeksów M S C I World i M S C I A C W I stopa zwrotu średnioroczna wynosiłaby blisko osiem i pół procent, a pierwotnie zainwestowane dziesięć tysięcy dolarów byłoby warte dla M S C I World prawie sto trzydzieści cztery tysiące dolarów, a dla M S C I A C W I prawie sto czterdzieści pięć tysięcy dolarów. Różnica byłaby dosyć spora, bo na przestrzeni tych trzydziestu dwóch lat dwukrotnie więcej zarobilibyśmy, inwestując w indeks S and P pięćset. A więc po co w ogóle rozważać, czy inwestować w indeks S and P pięćset, czy w cały świat? Należy pamiętać, że indeks S and P pięćset jest w permanentnej hossie od kilkunastu lat. Były oczywiście gorsze lata, jak na przykład bańka dotcomowa, rok dwa tysiące ósmy i kredyty subprime, rok dwa tysiące dwudziesty, czyli obywatel C dziewiętnaście, no i niezbyt udany rok dwa tysiące dwudziesty drugi, kiedy praktycznie cały świat walczył z inflacją. Jednak warto pamiętać, że jest to okres ostatnich trzydziestu dwóch lat i patrzymy całościowo na ten okres. Ale należy pamiętać o kilku czynnikach. Po pierwsze, bardzo fajne zestawienie przygotował Mateusz Samołyk z blogu Inwestomat kropka e u, gdzie rozbił okres ponad pięćdziesięciu lat na okresy pięcioletnie. I warto tutaj zauważyć, że były okresy, w których indeks M S C I World, ale ex U S, czyli z wyłączeniem z tego indeksu Stanów Zjednoczonych, radził sobie lepiej. Szczególnie przed rokiem dwa tysiące dziesiątym było kilka takich okresów. Warto tutaj dodać, że wcześniej rozpatrywaliśmy okres trzydziestu dwóch lat, a nie każdy będzie tyle lat inwestował. I to pierwszy dosyć istotny wniosek, że mimo iż w długim terminie rzeczywiście lepiej wypada S and P pięćset, to były naturalnie okresy, kiedy radził sobie on gorzej. Druga sprawa to koncentrujemy się na tym, co było kiedyś. I nic nie stoi na przeszkodzie, żeby Stany Zjednoczone oczywiście dalej radziły sobie fantastycznie względem reszty świata, natomiast szala może również przechylić się w drugą stronę, kiedy jednak reszta świata będzie radziła sobie lepiej niż Stany Zjednoczone. Ciężko oczywiście sobie to wyobrazić, ale można dopuścić taką sytuację. Kolejna sprawa to też obsunięcie naszego portfela, czyli tak zwany drawdown. Jeżeli spojrzymy sobie na indeks S and P pięćset, M S C I World i M S C I A C W I, to na załączonym screenie widać ewidentnie, że zdarzają się momenty, w których indeks S and P pięćset obsuwa się bardziej aniżeli te indeksy. Na przykład rok dwa tysiące dziewiąty, kiedy indeks S and P pięćset spadł aż o ponad sześćdziesiąt procent, a indeks M S C I World o pięćdziesiąt sześć i pół procent, natomiast M S C I A C W I zaledwie, chociaż dalej jest to gigantyczny spadek, o pięćdziesiąt dwa i sześć dziesiątych procent. Były oczywiście momenty, kiedy S and P pięćset radził sobie lepiej, na przykład w lo-, w roku dziewięćdziesiątym piątym, kiedy M S C I World i M S C I A C W I spadały po dwanaście i trzynaście procent, a S and P pięćset tylko o osiem procent. Następna sprawa to pytanie i odpowiedź na to pytanie, czy Stany Zjednoczone dalej są w stanie rozwijać się szybciej aniżeli reszta świata. Jeżeli ktoś taki scenariusz obstawia, no to rzeczywiście warto inwestować w indeks S and P pięćset, ale z drugiej strony, jeżeli nie mamy pewności, to po prostu w indeksach M S C I A C W I czy M S C I World Stany Zjednoczone będą traciły na znaczeniu, a w przypadku indeksu S and P pięćset po prostu będziemy skazani na utratę kapitału. Możemy bazować tylko i wyłącznie na historii i nie wiemy, co przyniesie nam przyszłość. Ale w przeszłości zdecydowanie zdarzały się okresy, kiedy światowe gospodarki traciły na znaczeniu. Dwoma takimi przykładami mogą być Stany Zjednoczone i Japonia. I były to lata tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dla Stanów Zjednoczonych. Oczywiście w dalszych latach odzyskiwały one swoją hegemonię, ale we wspomnianych latach ich potęga malała. A malała chociażby na rzecz wspomnianej Japonii, która bardzo dobrze w tych latach się rozwijała, natomiast następne dziesięciolecie nie było wcale tak łaskawe dla Japonii. I najzwyczajniej w świecie jej potęga się kurczyła. Wykres, na którym to widać, pokazuje, jak zachowywały się rynki akcji w tych krajach. Gołym okiem widać, że Stany Zjednoczone w pewnym momencie odbiły się od dna. Natomiast dla Japonii upadek był bolesny i trwa tak naprawdę do dzisiaj. I nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w przyszłości było bardzo podobnie. Nie wiemy oczywiście, w jakiej perspektywie czasu, natomiast całkiem możliwe, że w końcu się tak wydarzy. To też prowadzi mnie do pewnych konkluzji na temat dywersyfikacji, a ta zdecydowanie lepsza jest w indeksach na cały świat. O ile w indeksie S and P pięćset mamy w okolicach pięciuset spółek i są to największe spółki w Stanach Zjednoczonych, o tyle indeks M S C I World to w okolicach tysiąca pięciuset spółek, a indeks M S C I A C W I to już ponad trzy tysiące spółek. Ale warto nadmienić, że te tysiąc pięćset i trzy tysiące spółek z dwóch tych indeksów jest rozsiane po całym świecie, a nie tak jak w przypadku indeksu amerykańskiego, skoncentrowane tylko i wyłącznie w Stanach Zjednoczonych, nawet pomimo tego, iż szacuje się, że ponad czterdzieści procent przychodów te spółki generują poza granicami U S A. Dalej jednak jest to swojego rodzaju home bias, który powoduje, że jednak koncentrujemy się na Ameryce, a tak jak już sobie wspomnieliśmy, w indeksie M S C I A C W I stanowi ponad sześćdziesiąt cztery całego tego indeksu. Jeszcze więcej, bo prawie siedemdziesiąt dwa procent w przypadku M S C I World. A więc w mojej opinii, skoro jest tak duża koncentracja na jednym rynku, jakim jest właśnie U S A, to nawet pomimo średniorocznych stóp wzrostu lepszych w przypadku S and P pięćset, mocno zastanawiałbym się nad tym, czy koncentrować się na Stanach, czy jednak na całym świecie. Ja osobiście dla pewnej formy bezpieczeństwa, dywersyfikacji i spokojnej głowy chyba jednak wybrałbym tą drugą opcję, a raczej zastanawiałbym się nad tym, czy wybierać między tylko rynkami rozwiniętymi, czy również dodać rynki rozwijające się. Tym bardziej inwestując w długim okresie czasu i inwestując z myślą o emeryturze i budowie portfela, który miałby mnie utrzymywać na emeryturze. Daj znać, jak do tego tematu podchodzisz ty w komentarzu, zostaw koniecznie subskrypcję, jeżeli ten materiał Ci się podobał i łapkę w górę pod tym filmem. A ja dziękuję za dzisiejszy materiał i do usłyszenia już w następnym. Cześć!